Siemanko, ja jestem X J Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Elden Ring. W podróży, zawsze, jak zawsze, towarzyszy mi Moco Ninja.
Siema.
A my jesteśmy w kryształowych tunelach Raya Lucaria, czyli kolejnych kopalniach. E, aha. Dobra, e, okej. Czyli w kolejnych kopalniach. E, ja sobie jeszcze zapalę tylko latarenkę. <clears throat> A ponura dwójka, okej. No chyba nic. <laughs> No. <clears throat> No co jest? Hm. Czekaj. Ten jest mój. A, taki skrót z tego co widzę.
No. Hm. W tę stronę. <clears throat> No. O, to były legitne schody. Hmm. Hmm. A zakładam, że to jest skrót, nie? Czy droga dalej?
Nie, to jest ta winda, nie? Co przechodziliśmy.
Aha.
Ale najlepiej ją uruchomić. A, nie mogę jej uruchomić.
Hmm. O, serio?
No, zobacz.
A faktycznie, kolejna winda, której nie może uruchomić ee, towarzysz. <laughs> To jest to, co kiedyś wam chciałem, oj, już dawno, dawno temu wam chciałem zaprezentować. Ale trafiliśmy na windy, które towarzysz mógł jak najbardziej uruchomić. A kurde, nie rozpędziłem się dostatecznie. Kso. O, kryształowy nóż. O! Co, rozbicie ziemi? Okej. Tego nie kojarzę jeszcze.
O, ponura jedynka. Dobry. Do widzenia. Kso. Nie, nie tak. O, czekaj, czekaj. No, kuźwa. Okej. No. Wyjście. O. Powrót do wyjścia. I co? E, biblioteczko? Hello.
Co?
Biblioteczka czy...
Jaka biblioteczka?
Karyjska biblioteka, czy jak to się zwie? Czy karyjska... Tak, biblioteka, no.
No. Nie wiem, czy ja tam będę mógł się do ciebie połączyć, bo tam bossa nie ma.
E, ale chodzi mi bardziej o mnie, czy teraz tam e, warto, żebym się udał.
No.
Dobra. No to w takim razie, moi drodzy, za chwilę widzimy się przy karyjskiej bibliotece, chociaż czekaj. E, na to mauzoleum, właśnie mówię, że trzeba z góry, tak? Skoczyć.
No.
<clears throat> Ale chyba też z jakiegoś górnego e, tego.
Najlepiej od wschodniej bramy La Raya Lucaria.
E, wschodnia brama Raya Lucaria. Dobra, no to jeszcze zanim e, udam się do karyjskiej biblioteki, spróbuję wskoczyć. Trzeba będzie użyć e, tutaj konia, czy wystarczy?
Konia.
Dobra, a więc niech ja sobie oznaczę mniej więcej miejsce, gdzie to jest, gdzieś tutaj. O, i zakładam, że jeszcze on, to sanktuarium musi być w odpowiednim miejscu, odpowiednio blisko, żebym do niego doskoczył, nie?
Oczywiście.
Ech, dobra. A to, moi drodzy, to chyba załatwimy jakimś cięciem albo timelapsem razy trzysta. <laughs> Dobra. Chyba zbliża się moment skoku. Zobaczmy, jak mi się to uda, czy mi się uda. Dobra. Dłużej już nie czekam. A jednak mogłem poczekać dłużej. Kurde! Wydawało mi się, że już będzie dostatecznie blisko. No cóż. Eee, zobaczymy, gdzie mnie to przeteleportuje, jak daleko będzie do tego mauzoleum. I ewentualnie spróbuję raz jeszcze. A, jestem na dole. A to to się nie opłaca posążkiem Mariki zdecydowanie. Moi drodzy, czas na kolejną próbę. Myślę, że jednak zajmie to trochę czasu, żebym to wyczuł i żebym się nauczył, kiedy po prostu tutaj najlepiej skoczyć, bo mauzoleum oczywiście znowu jest w swoim miejscu startowym i znowu pół godziny zejdzie, zanim na nie wskoczę. Tak więc to załatwimy z znowu jakimś cięciem. I... no nie! Czy ono już jest dostatecznie blisko? Mauzoleum? Tak! Co? Zginąłem mimo wszystko? Skąd ja mam skoczyć? Nie, jeszcze pół kroku. Raz. Albo dobra, dwa. No, co? Nie, nie! No dobra, jeszcze półka niżej. Ech, cholerne mauzoleum, no. Czy mi się uda na ciebie wskoczyć? Tym razem. Jest! Dobra, wreszcie poszło. Kurde. Może było też tutaj użyć łuku, aby to zestrzelić, ale ja nie jestem łucznikiem. Nie korzystam z łuków. Robię to w tradycyjny sposób, troszkę risky, ale jak widzicie, możliwy. Kilka prób mi to zajęło, na pewno więcej niż widzieliście na nagraniu. O, dobra, chyba już klęka. I jak widać, udało się. Mauzoleum klęknęło. Cholera, zrzuciło mnie z siebie. Tego się nie spodziewałem. I mogę wreszcie otworzyć jego wrota. Czyj wizerunek będę mógł tutaj sobie powielić?
O, mogę sobie powielić takie wizerunki. Wow, dobra. Eee, okej. Gwiezdnej Plagi. Hop. Poszło wizerunek powielony, a ja tymczasem e, udaję się w okolice e, karyjskiej biblioteki, a więc do zobaczenia już na miejscu, moi drodzy.